Witam Was bardzo serdecznie na lekcji, na której omówimy sobie cechy wnętrza naszej planety. Będziemy mówić sobie o budowie wnętrza Ziemi. Omówimy sobie wszystkie warstwy, czyli można powiedzieć, że geosfery, które znajdują się we wnętrzu naszej planety. Moi kochani, skąd tak naprawdę ludzie, geolo- geolodzy, czyli ludzie zajmujący się wnętrzem Ziemi, skałami chociażby, chociaż skałami to tak konkretnie zajmują się petrolodzy, petrologia to jest nauka badająca skały. Skąd tak naprawdę ludzie wiedzą, co jest we wnętrzu naszej planety? Moi drodzy, badania, badania chociażby wulkaniczne, badania, które możemy podzielić na te metody, tak, badań, które możemy podzielić na bezpośrednie oraz metody pośrednie. Do metod bezpośrednich zaliczamy chociażby odkrywki. Wyobraźmy sobie, że mamy kopalnię odkrywkową, na przykład węgla brunatnego. Węgiel brunatny jest stosunkowo płytko pod powierzchnią naszej planety, pod powierzchnią Ziemi. W związku z tym nie kopie się szybu i tunelu, tylko jest duża wyrwa w ziemi. I nawet w Polsce mamy takie kopalnie, chociażby w okolicach Turku w Wielkopolsce, prawda? I to jest właśnie, moi drodzy, jedna z metod, właśnie, moi kochani, metody bezpośredniej, czyli odkrywamy kolejne warstwy. Flisz, chociażby flisz karpacki, o którym wiemy, czyli odsłonięcie poszczególnych warstw skalnych, tak, to również jest metoda bezpośrednia. Czy, moi kochani, odwierty. Odwierty, czyli takie bardzo długie, głębokie wywiercenia w skorupie ziemskiej. Takich odwiertów jest bardzo, bardzo dużo. W R P A są głębokie odwierty, ale najgłębszy odwiert na świecie, prawdopodobnie najgłębszy odwiert na świecie, znajduje się w Europie, dokładnie w Rosji, na Półwyspie Kolskim. Półwysep Kolski to tutaj ten półwysep na północ od Morza Białego, rosyjski półwysep, i tutaj prawdopodobnie jest najgłębszy odwiert na świecie, którego głębokość sięga dwunastu kilometrów, czyli dwanaście kilometrów, czyli dwanaście tysięcy metrów głębokości tego odwiertu.
Natomiast metody pośrednie to chociażby są fale sejsmiczne, o których bardzo dokładnie będziemy sobie mówić, kiedy będziemy sobie omawiać temat o trzęsieniach ziemi, czy, moi kochani, zdjęcia różne, takie prześwietlające naszą głąb naszej planety, czy zdjęcia satelitarne. Czyli jeszcze raz metody, którymi bada się wnętrze Ziemi, możemy podzielić na bezpośrednie i pośrednie. Bezpośrednie, czyli tak jak mówię, odkrywki chociażby, czy odwierty, natomiast pośrednie fale sejsmiczne, czy zdjęcia, prawda? To są, moi drodzy, metody. I moi kochani, jak to wnętrze naszej planety, skoro wiemy już, jak to się bada, jak jest zbudowane? Moi drodzy, wnętrze naszej planety zbudowane jest tak naprawdę z czterech, z trzech, z trzech głównych warstw. Jest to jądro, płaszcz oraz skorupa ziemska. I teraz tak, zaczynajmy, zacznijmy sobie od tego, od tej geosfery, która jest najbliżej wnętrza, czyli od jądra. Jądro, moi drodzy, <clears throat> stanowi około jednej trzeciej powierzchni całej planety. Dzieli się ono na jądro wewnętrzne oraz jądro zewnętrzne. Jądro wewnętrzne, jak i zewnętrzne zbudowane są przede wszystkim z dwóch pierwiastków. Jest to nikiel i żelazo. Tyle, że jądro wewnętrzne zbudowane jest z niklu w stanie ciekłym i żelaza w stanie ciekłym. Natomiast jądro zewnętrzne z niklu i żelaza, ale w stanie stałym. Pamiętajmy również, że jądro to jest taka rozgrzana kula i tam znajduje się centrum grawitacji. Dlatego czym bliżej tak naprawdę jądra, tym grawitacja jest silniejsza. Dlatego więcej będziemy ważyć na biegunach niż na równiku. Dlatego, ponieważ Ziemia spłaszczona jest przy biegunach, a więc od biegunów do wnętrza Ziemi, do tego jądra jest bliżej. Dlatego ta grawitacja jest minimalnie, minimalnie silniejsza. Więc pamiętajmy, że jądro stanowi około jednej trzeciej wagi, tak, masy Ziemi. Dzieli się na zewnętrzne oraz wewnętrzne. Oba zbudowane są z niklu i z żelaza. Tyle, że jądro wewnętrzne z niklu i z żelaza w stanie ciekłym, natomiast to zewnętrzne z niklu i żelaza w stanie stałym. I jest to źródło grawitacji. Moi kochani, następna warstwa, największa można powiedzieć, to jest płaszcz Ziemi. Płaszcz Ziemi dzieli się na górny i dolny. I z czego on jest zbudowany? On jest zbudowany z magmy i krążącej w nim właśnie tej magmy, którą nazywamy, zjawisko to nazywamy prądami konwekcji magmy. Magma, moi drodzy, w płaszczu wędruje góra, dół, góra, dół i tak w kółko. Dlaczego? Czym bliżej jądra, tym jest cieplej. A więc te warstwy, które znajdują się najbliżej jądra, one najbardziej się nagrzewają. A skoro najbardziej się nagrzewają, to są lekkie, a więc unoszą się do góry, idą do góry, ale czym wyżej w tym płaszczu, tym jest chłodniej. A więc w końcu docierają do kolejnej warstwy, do kolejnej geosfery, czyli do skorupy ziemskiej i w nią pukają, ale one rozchodzą się pod tą skorupą i na dół i spadają. I, czy, i czym są niżej, tym znowu ich temperatura wzrasta. I jest tak ciągle, góra, dół, góra, dół. Te prądy konwekcji magmy tak wędrują. One będą przyczyniać się przede wszystkim chociażby do wulkanizmu, ale nie tylko, o tym będziemy sobie mówić na, na, na kolejnych lekcjach. Yy, tak wygląda, moi kochani, yy, płaszcz Ziemi. Natomiast skorupa ziemska yy, to jest ta warstwa zbudowana ze skał, z różnych skał i minerałów, bo też skała a minerał to jest coś innego. Minerały budują skały. I moi kochani, skorupa ziemska ma grubość około czterdziestu kilometrów, pięćdziesięciu kilometrów, w zależności od miejsca, bo tam, gdzie są na przykład góry fałdowe powstałe w tych orogenezach najmłodszych, czyli w orogenezie alpejskiej, tam skorupa <coughs> ziemska osiąga nawet osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów grubości, także to już jest bardzo gruba, grube miejsce skorupy ziemskiej. I moi kochani, skorupa ziemska bardzo często nazywana jest litosferą, ale to nie są synonimy, ponieważ litosfera to jest skorupa ziemska z przyklejoną od spodu warstwą perydotytową. Dlatego warstwą perydotytową, ponieważ zbudowana jest ta warstwa ze skał perydotytowych właśnie. Natomiast skorupa ziemska to jest tylko skorupa ziemska, czyli jeszcze raz, skorupa ziemska i litosfera to nie są synonimy. Skorupa ziemska to tylko skorupa ziemska, raz, natomiast litosfera to skorupa ziemska z, wraz z przyklejoną od spodu warstwą perydotytową. I skorupa ziemska, moi drodzy, tak samo jak jądro czy płaszcz, dzieli się na y, skorupę ziemską kontynentalną i skorupę ziemską oceaniczną. I musimy wiedzieć, że oceaniczna jest yy, cienka, natomiast kontynentalna jest gruba. I tam będzie dochodzić do tych, bo moi kochani, musimy wiedzieć, że skorupa ziemska nie jest jednolita, ona jest popękana i ona jest w permanentnym ruchu. Dlatego będzie dochodzić do różnych zjawisk, przede wszystkim do zjawisk sejsmicznych, czyli do zjawisk trzęsień ziemi, ale do zjawisk plutonicznych czy zjawisk, yy, czy zjawisk wulkanicznych, co będzie niosło za sobą różne konsekwencje i różne skutki. A wiemy, że w geografii jest tak, że wszystko ma swoją przyczynę oraz skutek. To nie jest tak, że coś bierze się, yy, że tak powiem, znikąd. Moi kochani, musimy wiedzieć, że mamy coś takiego również jak nieciągłości. Nieciągłość to jest nic innego jak granica pomiędzy tymi właśnie strefami we wnętrzu Ziemi. I na przykład, moi drodzy, granica pomiędzy, yy, pomiędzy moi, moi kochani, jądrem wewnętrznym a zewnętrznym to jest nieciągłość Lehmana. Yy, natomiast yy, granica pomiędzy jądrem zewnętrznym a płaszczem dolnym to jest nieciągłość Wiechetra Gutenberga. Natomiast nieciągłość pomiędzy płaszczem dolnym a górnym to jest nieciągłość Golicyna i mamy jeszcze nieciągłość Moho, która stanowi granicę pomiędzy płaszczem górnym a skorupą ziemską. Tak to się prezentuje. Temat wprowadzający tak naprawdę, żebyśmy wiedzieli, jak, jak moi kochani, to wnętrze Ziemi, naszej planety wygląda. Na następnych lekcjach będziemy sobie, na następnej lekcji w zasadzie będziemy sobie mówić o tym, jak zbudowana jest skorupa ziemska oraz z jakich skał, i temat dłuższy już zdecydowanie, bo będziemy sobie mówić przede wszystkim o rodzajach skał, że skały dzielimy na magmowe, przeobrażone, osadowe. Te osadowe też się dzielą jeszcze na y, trzy inne, także temat dosyć długi. Nie chcę was, was, tutaj, was tutaj straszyć, ale ogólnie litosfera jest, myślę, że działem takim, yy, który potrzebuje najwięcej czasu, żeby go uczeń, żeby go zrozumieć. Jest trudny, jest długi, yy, dlatego tak jak mówię, nauczyciele dzielą ten dział na dwa odrębne, yy, na dział, który jest poświęcony zjawiskom endogenicznym, tych pod powierzchnią Ziemi, i dział zjawisk egzogenicznych na powierzchni Ziemi. Tak jak mówię, na następnej lekcji będziemy sobie rozmawiać o skorupie ziemskiej i o rodzajach skał. Dziękuję i pozdrawiam.